Pan Bernard Zioło jest odpowiedzialny za sprzedaż nasion na region Polski Południowo-Wschodniej. Przypominam tylko, że Panie Bernardzie, że pojawi się po 13 minutach, to będzie znak, że pozostały 2 minuty na zakończenie prezentacji. Po niej rozpoczynamy sesję pytań. Panie Bernardzie, ja w tym momencie znikam, oddaję Panu mikrofon, a Państwa zachęcam do zadawania pytań podczas prezentacji właśnie naszego eksperta.
No.
Jeszcze ja mam taką uwagę, Panie Bernardzie, ponieważ wiem, że są krótkie filmy podczas prezentacji, to tylko proszę o informację, kiedy mam włączyć dany film. Dziękuję.
Dobrze. Dobry wieczór Państwu. Bernard Zioło, firma Enza Zaden. Żeby wyjaśnić jedną sprawę, Enza jest od kilku lat dystrybutorem nasion z japońskiej firmy Taki i z tej firmy mamy m.in. kapusty. Dlatego na opakowaniach jest logo Taki, natomiast dystrybutorem, importerem w Polsce jest Enza. I przedstawię Państwu ofertę naszych odmian przede wszystkim do zastosowania w przemyśle, czyli głównie kiszenie tu chodzi. O, jest problem z przestawianiem się. Przełączyło, dobrze. Najważniejsza odmiana z naszego asortymentu wśród odmian przeznaczonych do kiszenia to jest odmiana Strukta. Odmiana bardzo uniwersalna, jeśli chodzi i o możliwości wykorzystania, o okres sadzenia i o długość pozostawania na polu. Zasadniczo jest to kiszeniówka, którą oczywiście z powodzeniem możemy wykorzystywać również do sprzedaży na świeżym rynku w wcześniejszym okresie, jak również nie tylko na kiszenie, ale do produkcji czy gołąbków, czy sałatek, ze względu na to, że liść jest delikatny, smaczny. Taki katalogowy okres wegetacji podajemy 110 dni. Oczywiście jest to wielkość taka czysto porównywalna jedynie do porównywania, natomiast struktę możemy zbierać zarówno wcześniej, jako że te główki są twarde już po okresie 80-90 dni i wtedy mają wielkość na świeży rynek, ale strukta bardzo dobrze zachowuje swoje walory na polu, może być zbierana po bardzo długim okresie, nawet po 150-180 dniach mieliśmy takie przypadki, że strukta była bardzo długo na polu.
Również okres sadzenia w przypadku tej odmiany jest dość szeroki, bo może być sadzona tak od pierwszych nasadzeń w gruncie otwartym, gdy nie przykrywamy, czyli to jest pierwszy, drugi tydzień kwietnia, do połowy czerwca. Chcąc uzyskać w pełni wyrośnięte duże główki, no to ten okres połowa czerwca jest w zasadzie takim terminem, gdzie należy kończyć sadzenie tej odmiany. Możliwość kiszenia w tym układzie jest z tych najwcześniejszych nasadzeń mniej więcej od połowy sierpnia. Strukta będzie już miała w pełni wyrośnięte duże główki o dobrej zawartości cukru i po zbiorach bezpośrednich, no to mamy tą możliwość kiszenia do listopada i później jeszcze przez jakieś 2 miesiące strukta może być przechowywana, czyli kiszona później po nowym roku, mniej więcej do końca stycznia zachowuje ona swoje dobre walory. Więc ta elastyczność, jeśli chodzi o czas sadzenia, pora zbioru, no jest tu bardzo istotnym i przydatnym elementem. Szerokie okno zbiorcze może się wydawać niektórym, że to jest mało istotna sprawa, natomiast no, czy zamawiając rozsadę, czy planując siewy, sadzenie, nie jest się w stanie wszystkiego przewidzieć. I to, że czasami była strukta zbierana po tak długim okresie uprawy, nawet po 180 dniach, to nie wynikało z tego, że producentowi coś niezwykłego tam się przytrafiło, tylko po prostu taki był rozkład. Najpierw pilnować trzeba oczywiście sprzedaży, więc jak było zapotrzebowanie, to siła robocza była kierowana do pakowania kapusty, a zbierane było to, co było pilne, więc strukta dzięki temu, że zachowuje swoją zdrowotność, nie ma ryzyka podgniwania na polu, mogła być zbierana w ostatniej kolejności. Istotnym elementem jest również to, że jest to główka osadzona na wysokiej nodze, co oczywiście pozytywnie wpływa na zdrowotność tej rośliny. I druga rzecz, liście, które okalają główkę, nie przylegają do niej bezpośrednio, są odsunięte od tego i jeszcze dodatkowo nerw główny jest łódkowato wygięty, więc nawet jak na tych liściach w okresie jesiennym gromadzi się woda i ona tam stoi przez dłuższy okres, nie przylega to bezpośrednio do główki i nie mamy problemu z gniciem. Druga rzecz, że taki układ liścia luźny ułatwia ochronę przed szkodnikami. Jest po prostu możliwość, aby ciecz robocza dotarła tam w te dolne części.
Wysoki głąb i trzeba też powiedzieć, ten głąb jest miękki, więc przy zbiorze ręcznym jest to istotna cecha dla ludzi, którzy wycinają kapustę przez cały dzień i wiele dni z rzędu. Także to bardzo pozytywnie wpływa na wydajność pracy przy zbiorze. Tu mamy zdjęcie strukty po takim swoim typowym okresie wegetacji, czyli około 110-120 dni, dobrze wyrośnięte mniej więcej 5-kilogramowe główki, ładnie wyrównane. I to, co jest też bardzo ważną cechą, jeśli chodzi o przydatność kapusty do kiszenia, łatwość obierania. Strukta wymaga zdjęcia tylko paru liści i uzyskujemy już ładną, jasną główkę z delikatnym unerwieniem. I co jest istotne, te liście również są dość cienkie, więc to bardzo ładna krajanka z tego wychodzi, no i możliwość zastosowania przy innych produktach, nie tylko przy kiszeniu. A tu mamy zdjęcie strukty właśnie z takiego bardzo <clears throat> opóźnionego zbioru. To jest zdjęcie bodajże z początku listopada już robione, a sadzenie było ostatniego dnia kwietnia, więc to było nawet ponad 180 dni. Oczywiście główki cały czas przyrastają, więc tu po tak długim okresie wegetacji ta masa główek to jest na poziomie 7-9 gramów nawet. I ta plantacja zachowała bardzo dobrze zdrowotność. To również było zbierane kombajnem, więc strukta świetnie nadaje się nie tylko do zbioru ręcznego, ale i do zbioru maszynowego. Poproszę o włączenie właśnie filmu. To jest filmik robiony na polu w rejonie w Charsznicy. Akurat ten konkretny filmik jest z ubiegłego sezonu, natomiast w tym roku to pole również było zbierane. Poprzedni filmik jeszcze poproszę. To jest zbiór strukty w Charsznicy. Jak widzicie Państwo na taśmie, dzięki temu, że główki są od spodu zdrowe, nie ma żadnego problemu z jakością. To po przejściu czy po przewiezieniu wymagało tylko dodatkowego zdjęcia dwóch liści i główki będą już gotowe do szatkowania, do pakowania w silosy. Tu mamy takie główki 5-6 kilowe. W tym roku były one zbierane dużo większe i jakość tej kapusty była również bardzo dobra. A co się włączyło? Można wrócić do prezentacji?
I tu mamy jeszcze raz kilka zdjęć pokazujących jakość krajanki, wielkość tych główek. Strukta ma wysoką zawartość suchej masy
Panie Bernardzie, przepraszam, proszę włączyć jeszcze.
i witaminy C i cukrów prostych. A mogę poprosić teraz drugi filmik?
Panie Bernardzie, proszę włączyć. Tak, tak. Proszę później tylko pamiętać o kamerze, żeby ją włączyć.
Dobrze. Tu mamy filmik przygotowanie, czyli wstępny etap, czyli mamy krajankę. Proszę zwrócić uwagę na kolor, jakość, wyrównanie tej krajanki. Także to jest bardzo dobry surowiec do kiszenia. I to, co jest istotne, co wspomniałem, strukta zawiera dużo suchej masy, więc wydajność w procesie kiszenia jest też bardzo dobra. Po prostu ta kapusta niewiele siada. Nie ma tak, że później trzeba włączać dużą pompę, wypompowywać wodę, gdyż mamy wysoką wydajność procesu kiszenia. To już proszę. Dobrze. Tu robiliśmy badania laboratoryjne, jeśli chodzi o zawartości suchej masy, cukrów, witaminy C. I proszę zwrócić uwagę, że w przypadku strukty wszystkie te wartości są na bardzo dobrym poziomie. Ta wysoka zawartość witaminy C daje nam później ten komfort, że po otwarciu silosu kapusta nam długo nie ciemnieje, więc jest dłuższy okres pozwalający na zapakowanie kapusty w opakowania detaliczne. I na tym slajdzie mamy również drugą odmianę, storka, ta pierwsza u góry. To również zawartość cukrów i suchej masy i witaminy C jest na bardzo wysokim poziomie. Storka jest inny typ kapusty, to jest generalnie odmiana na świeży rynek z możliwością kiszenia po okresie przechowywania. Więc typowa wielkość główek, jaka jest przy produkcji świeżorynkowej, to jest 3-3,5 kg. Możemy ją bardzo mocno zagęścić, jeśli zależy nam na małych główkach, lub posadzić nieco rzadziej, aby uzyskać większe główki, około 4 kg.
Storka ma dość krótki okres wegetacji jak na kapustę przechowalniczą i optymalny termin sadzenia pod kątem przechowywania to jest druga połowa czerwca. A znamy również przypadki, gdy była sadzona na początku lipca do 5-7 lipca i wyrastała do swojej właściwej wielkości, bardzo dobrze się przechowywała z tego terminu sadzenia. Smak jest bardzo dobry dzięki temu, że jest dużo cukru, no i również kapusta po zakiszeniu ma bardzo dobre parametry. Następną odmianą, którą chciałbym zaprezentować, to jest Koronata. To jest odmiana nieco późniejsza, około 140 dni okres wegetacji, przeznaczona przede wszystkim do długiego przechowywania. I zarówno wykorzystanie na świeży rynek, przy gęstszym sadzeniu, gdy uzyskamy główki 3 kg, ale jeśli to będzie posadzona około 30 tysięcy na hektarze, wielkość główek będzie 5 do 6 kg. Daje bardzo dobrą jakość po zakiszeniu wiosennym, więc to jest istotna cecha, a od strony produkcyjnej ważne jest, że koronata ma mocny system korzeniowy, więc w sytuacji, gdy jest zmienność gleby, są różne te lepsze i gorsze stanowiska na jednym polu, czy tereny pagórkowate lub dolinka, gdzie mamy zróżnicowaną ilość wody. Koronata niewiele zmienia swoją wielkość, dzięki czemu plon ogólny z pola jest na bardzo dobrym poziomie. I tu również te liście zewnętrzne są odsunięte od główki, co wpływa pozytywnie na zdrowotność odmiany. Jeszcze jeden slajd tylko pokażę na chwilkę. Oprócz kapusty białej, tej tradycyjnej, jest też możliwość kiszenia kapusty płaskiej. Takie się kisi raczej w całości. No jest to na razie stosunkowo niewielki rynek, ale jeśli ktoś ma odbiorcę czy w Niemczech, czy w jakimś kraju Europy Południowo-Wschodniej, no to mamy i tego typu odmiany. Dziękuję Państwu i poproszę o pytania.
Dziękuję, panie Bernardzie.
Chyba wyrobiłem się w czasie idealnie.
Tak, bardzo dobrze. Jest pytanie, panie Bernardzie, już wstawiam. Nowe odmiany od kapusty odporne na wciornastki.
Czy macie Państwo swoje oferty?
Pełnej odporności to tu nie ma i tu nie ma się co łudzić, że będą pełne odporności. Po prostu szkodnik, jak ma wybór między odmianą smaczniejszą i niesmaczną, to pójdzie na tam, gdzie jest lepszy smak, czyli delikatniejszy liść bez okrywy woskowej. Natomiast jeśli nie ma wyboru, no to będzie wolał jeść to, co mu nie bardzo pasuje, ale żeby przetrwać. Więc z tych naszych odmian najwyższą tolerancję na wciornastka będzie miała odmiana koronata.
Mhm. Panie Bernardzie, odmiana strukta, jak długo ta kiszonka może poleżeć, tak kolokwialnie mówiąc, w silosie?
Nieotwieranym,
Tak.
no to słyszałem o 2 latach.
Mhm. Okej, czyli... <laughs> A jeżeli chodzi o jakość tej kiszonki?
To mi producent powiedział, żebym wyszedł na zewnątrz, żeby jednak ten zapach nie przeniknął na ubranie.
<laughs>
Był intensywny.
Okej.
Ale tak na poważnie, jeśli chodzi o okres lata, no to tempo kiszenia najwięcej zależy od temperatury, więc w okresie lata jest to szybkie, zimą, no to jeśli ktoś ma podgrzewany silos, to jest w stanie przyspieszyć.
Mhm.
Natomiast jeśli nie ma takiej możliwości, no to ten proces będzie przebiegał dłużej z tego względu, że no to jest proces biologiczny, więc temperatura jest tu bardzo istotnym elementem.
Mhm.
Natomiast jak długo może być po otwarciu silosu, no to tu jednoznacznie nie powiem, bo to też będzie zależało w dużym stopniu od warunków temperaturowych.
Mhm. A jakie zagęszczenie proponuje Pan odmiany storki? Bo Pan mówił w zależności oczywiście od wielkości główki, jaką chcemy uzyskać. Czyli jaką by tutaj Pan rekomendował?
Każdą z tych odmian można sadzić w różnym zagęszczeniu. I jeśli mierzymy typowo pod kątem kiszenia dużych główek, to zagęszczenie 27-30 tysięcy na hektarze, poza storką, którą zawsze bym radził przynajmniej 35 tysięcy. I struktę, no to jeśli ktoś chce bardziej pod kątem świeżego rynku, maksymalne zagęszczenie byłoby 140 tysięcy, dla koronaty do 45 tysięcy, a storkę widziałem i posadzoną nawet 60 tysięcy na hektarze, ale powiedziałbym, że 50 tysięcy jest bezpiecznym takim, żeby uzyskać główki na markety i nie mieć nadmiaru roślin na hektarze.
Mhm.
W każdym razie wszystkie odmiany dobrze reagują na większe zagęszczenie.
Mhm. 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 Jeżeli chodzi o
Struktury ja nie rekomenduję, bo to nie jest od nas.
<laughs> Okej. Jeszcze mam takie pytanie, już momencik.
Jeszcze mam jedno pytanie. Jeżeli chodzi o jakie stanowiska wybrać pod uprawę strukty, jakie tutaj by Pan rekomendował stanowiska?
No, to jest kapusta, więc zawsze będzie wdzięczna za żyzną glebę. To nie ma wątpliwości.
Czy ona sobie dobrze radzi?
Stanowisko żyzne i zasobne w wodę.
Czy ona sobie dobrze radzi? Czy ona sobie dobrze radzi na słabszych glebach?
Poradzi sobie i na słabszych glebach, natomiast oczywiście konsekwencją mniejszej ilości wody będzie zawsze mniejsza wielkość główki. Tu pewnych rzeczy się nie przeskoczy.
Dobrze, zachęcam widzów do zadawania pytań, a już chyba nam się pytania wyczerpały. Dziękuję Panie Bernardzie za przygotowaną prezentację. Dziękuję Panie Bernardzie.
Dziękuję bardzo. Wyłączam się.
Dziękuję również. Tak.